Codzienna dawka żużla. Wielka zmiana w PGE Ekstralidze. Podczas ostatniego spotkania prezesów klubów zapadła decyzja, która może być prawdziwym przełomem dla żużla. Od przyszłego roku w elicie ma obowiązywać jeden rodzaj opon, dostarczonych centralnie przez władze ligi. Co to oznacza? Ogromne oszczędności. Kluby mogą wydawać nawet 400 tysięcy złotych mniej rocznie. Zawodnicy zamiast 50 tysięcy złotych zapłacą za opony poniżej 10 tysięcy złotych. Cena ma spaść z 500 zł do około 300 zł za sztukę, a nowe ogumienie będzie kilka razy trwalsze. Dla porównania, dziś zużywa się blisko 1000 opon rocznie, koszt około pół miliona złotych. Po zmianie roczne wydatki na ogumienie mogą spaść do 90 tysięcy złotych. To daje całej lidze oszczędności ponad 3 miliony złotych. Obecne opony są tak miękkie, że często nie wytrzymują nawet dwóch biegów, a zawodnicy wolą je wymieniać po każdym starcie. Nowy przetarg ma to zmienić i zakończyć oponowy absurd. Prezesi zapowiadają też, że to dopiero początek. Kolejnym krokiem ma być przyjrzenie się silnikom i ograniczenie dyktatów tunerów. To może być nowa era w Ekstralidze. Za nami już 3 z 4 rund SEC i emocje sięgają zenitu. Na prowadzeniu Patryk Dudek, który walczy nie tylko o złoto Mistrzostw Europy, ale też o przepustkę do cyklu Grand Prix 2026. Ale w cieniu tej rywalizacji coraz głośniej mówi się o przyszłości rozgrywek. Czy do walki o medale dołączą Australijczycy i Amerykanie? Chętnych nie brakuje. Sławomir Kryją dla Ekstraligi.pl. System SEC promuje regularność i formę przez całe zawody, dlatego uważam, że jest sprawiedliwy. Z drugiej strony mamy sygnały od zawodników spoza Europy, że chętnie by się tu ścigali. Może czas otworzyć cykl na inne federacje. Brzmi jak możliwy przełom, bo gdyby otworzyć SEC dla żużlowców z Australii i USA, to emocji byłoby jeszcze więcej. Czy to dobry kierunek? Jak myślicie? SEC otwarty dla świata to hit, czy niepotrzebna rewolucja? Dla mnie z jednej strony atrakcyjność zawodów by wzrosła i fajnie, ale z drugiej strony mielibyśmy SGP kopii i to już takie fajne by nie było. No i co z nazwą? Zmieniamy Speedway Euro Championship na Speedway World Championship? To zdecydowanie najtrudniejszy sezon w karierze Andersa Thomsena. Zawodnik Stali Gorzów przez długi czas nie mógł odnaleźć formy w Ekstralidze, a jego klub wciąż nie jest pewny utrzymania. W magazynie Ekstraligi dla WP Sportowych Faktów Thomsen powiedział: wracam do dobrej formy. Żałuję jedynie, że w trudnym okresie nie otrzymałem od nikogo ze Stali Gorzów wsparcia. Przez wiele miesięcy nie czułem żadnej pomocy. No, grubo pojechał. To mocne słowa, zwłaszcza że Duńczyk związany jest ze Stalą już od 7 lat. Był liderem drużyny i zdobywał z nią 3 medale drużynowych Mistrzostw Polski. W tym sezonie jednak, jak sam przyznał, znalazł się w wielkiej dziurze, a atmosfera w klubie dodatkowo nie ułatwiała mu wyjścia na prostą. Dziś Thomsen ma kontrakt na kolejny rok, ale jego przyszłość długo stała pod znakiem zapytania. Jak sam dodał, poświęciłem dla tego klubu naprawdę dużo. Wielokrotnie zostawałem po treningach, pomagałem młodym zawodnikom. Nie czuję się opcją B, a jeśli tak było, to ktoś popełnił błąd. Sytuacja w Gorzowie pokazuje, że nie tylko wynik sportowy, ale też atmosfera i relacje w klubie potrafią zadecydować o wszystkim.